Nieco ponad 30 kilometrów przebyli uczestnicy sobotniego rajdu rowerowego z Puław do położonej pomiędzy Gołębiem a Niebrzegowem wsi Bonów i z powrotem. W rajdzie można było wziąć udział po uprzednim mailowym zgłoszeniu do organizatorów. Spod budynku starostwa wyruszyło ponad 200 osób. Uczestników imprezy podzielono na zespoły w zależności od stopnia zaawansowania i kolarskiej kondycji. Trasa rajdu prowadziła spod budynku Starostwa Powiatowego w Puławach. Następnie grupy poruszały się Aleją Królewską, ulicami Piłsudskiego, Partyzantów i Aleją Tysiąclecia Państwa Polskiego. Za budynkiem Dyrekcji Zakładów Azotowych rowerzyści skierowali się na północ, na niebieską trasę rowerową. W ten sposób uczestnicy rajdu dotarli do szutrowej drogi prowadzącej przez las aż do Bonowa i dalej do drogi Gołąb-Niebrzegów. W drodze powrotnej uczestnicy rajdu poruszali się przy drodze położonej obok linii kolejowej oraz ścieżką rowerową Prusa. Organizatorzy w Bonowie przygotowali poczęstunek, gorącą kiełbaskę lub wegetariańskie leczo. Niestety ze względu na zagrożenie pożarowe nie było możliwości rozpalenia ogniska. Uczestnicy rajdu wzięli udział w konkursach wiedzy o ruchu drogowym przygotowane przez puławską policję oraz krajoznawczy prowadzony przez Pawła Nocka z Urzędu Gminy Puławy. Zwycięzcy poszczególnych konkurencji otrzymali nagrody.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego 4 w Puławach.